Witam Was ponownie. Dzisiaj zaczynam w okularach, trochę niestandardowo, ale słuchajcie, jest taka mała realizacja, którą chciałbym, żebyście widzieli. Może wyjdzie coś fajnego z tego, ponieważ jest to duży kawałek dębu, na którym będzie grawerunek myśliwski. Także zapowiada się też w miarę ciekawie. Chciałbym, żebyście popatrzyli, jak powstaje taka realizacja. Ja jestem w trakcie szlifowania go. On był trochę taki tutaj, wiadomo, piłą przejechany. Trzeba było to wszystko ładnie zeszlifować. Też nie wiem, czy uda mi się uzyskać taką bardzo gładką tutaj powierzchnię, ale postaram się jak najbardziej. I te boczki też trzeba będzie tutaj obrobić. Cała realizacja będzie trwała niezbyt długo. Więcej zrobi chyba tutaj maszyna niż ja. Chociaż trzeba się trochę przyłożyć, żeby to wszystko wyszlifować, nie powiem. Do tego może jeszcze jakieś stopki. Zobaczę, jak to ostatecznie wyjdzie. Może jeszcze na koniec olejowanie. Także zapraszam na ciekawą realizację. Tak sobie to równam i szlifuję ręcznie i słuchajcie, tak niezbyt jestem zadowolony z tej całej pracy. Trochę to takie, taka trochę prowizora, więc wrzucę to na C N C i zrobimy planowanko. Szykuję się do planowania, maszyna już jest zapalona, ja sobie tu jeszcze klinuję ten materiał i słuchajcie, wykonam to takim frezem właśnie. To są frezy do planowania jakichś płaskich powierzchni. Ten frez nie jest jakiejś tam pierwszej klasy, że tak powiem. Takie frezy z najwyższej półki charakteryzują się tym, że tutaj ten trzpień jest dużo grubszy, wtedy ten frez po prostu gdzieś tam przy większym posuwie tak szybko gdzieś się nie urywa. Także będę musiał ostrożnie tutaj planować. To jest dąb, drzewo twarde, więc tym bardziej. Planowanie z jednej strony zakończone, tak się mówi, ale takie plastry naprawdę są bardzo krzywe, nieregularne i ponad centymetr musiałem ściągnąć. Teraz druga strona. Trochę spaliło, ale to już ręcznie sobie doszlifuję. W ten sposób mam idealną powierzchnię pod grawerunek laserowy. Zatem na dzisiaj już sobie to skończę, a jutro sobie to wyszlifuję i na laser.
Teraz jestem w pomieszczeniu, gdzie znajduje się laser. Słuchajcie, to już sobie ładnie jeszcze tylko ręcznie oscylacyjną wyszlifowałem. Także jestem przygotowany już na grawerunek. Zerknę sobie tylko jeszcze na projekt. Ten motyw myśliwski będzie wyglądał właśnie tak. I słuchajcie, bardzo ważna sprawa, ten plaster jest nieregularny, a ten owal jest regularny, więc musiałem sobie tutaj po prostu gdzieś jeszcze poszerzyć ten obszar grawerunku, żeby po prostu on znajdował się na tym plastrze. Nawet nie wiem, czy tutaj sobie jeszcze nie poszerzę i gdzieś jeszcze, gdzieś chyba jeszcze na górze. Teraz Was zapraszam na test tego wszystkiego na otwartej klapie, jak widzicie. Także maszyna nie będzie wycinać ani grawerować. Teraz sobie zrobimy start i maszyna pokaże nam, gdzie znajduje się ten obszar tego owalu. Widzicie, tu został taki pasek. Także tutaj też musi być wygrawerowane. Tam zostanie taki pasek. To dobrze, bo tam miałem akurat tekst na pograniczu. Tutaj wychodzi poza drewno. I tutaj bodajże w tym miejscu też się wcina w to drewno. I też dobrze by było, żeby ta grafika była poza obszarem tego owalu właśnie. No to już sobie zaczyna grawerowanie, ale rzecz jasna mamy otwartą klapę, także zabezpieczenia działają i promień z tuby na szczęście nie wychodzi. Ale tak dla pewności sobie zrobię jeszcze inny myk. Tego jelenia tutaj na tej skale sobie zaznaczę w ten sposób i tutaj w opcjach dam, żeby go tak jakby wycinało. I wtedy zobaczę, o, to co jest na niebiesko zostanie wycinane. I wtedy zobaczę, oczywiście podkręcę jeszcze prędkość, nie, jest trzysta, trochę za dużo. pięćdziesiąt, wczytam projekt. Wtedy zobaczę, czy grawerunek faktycznie wychodzi poza plaster. Jeszcze raz owal. Tu jest na styk, czyli będzie dobrze. Za chwilę sobie zobaczymy, jak będzie grawerować ten motyw właśnie tego jelenia. No teraz napisy akurat. Napisy, ale to też sobie sprawdzimy, czy ten napis będzie po prostu... O, tu teraz widać, że ten napis będzie ładnie znajdował się tutaj na tym drewnie. Mógłbym go nawet trochę przesunąć, żeby on znajdował się bliżej tutaj tej krawędzi. Wtedy będzie ładniej po prostu. O, i teraz właśnie widać, jak drzewo będzie tutaj wychodzić na tym plastrze.
O, tu już wychodzi, tu już fajnie widać, że tu wychodzi za obrys. O, i tutaj, to jest ważne, że tutaj mi będzie grawerować. Tu już tego plastra nie ma, czyli ładnie ten grawerunek wejdzie tutaj na tę powierzchnię tego plastra. Zmieści się. Teraz kontur bodajże tego drzewa. Wszystko ładnie się zmieści, tak? O, teraz. Teraz laser zaznacza jelenia. O, i tutaj znalazłem jeden błąd, słuchajcie. Zaczął od tego momentu i ta skała niestety będzie tutaj ucięta, z tego co widzę. Także będę musiał dokonać korekty w projekcie. O, tutaj tak samo. Tu jest na styk, tu jest dobrze, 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 jak widzicie. Tu jest tak. Tutaj, w tym miejscu, niżej, skała niżej po prostu. Żeby to wszystko ładnie wyglądało. Jeszcze momencik, słuchajcie. Bardzo bym chciał, żeby ten napis bardzo ładnie tutaj wyszedł na tym plastrze, żeby w miarę równo, żeby wyszedł i dlatego sprawdzę sobie to. Mam taką starą pleksę przegrawerowaną, położę sobie i po prostu zrobię sobie test na tej pleksji i zobaczę, jak wychodzi ten napis. Otwieram klapę i patrzymy. Trochę słabo widać, nie wiem, czy wy to widzicie, ale ja widzę, że ten napis znajduje się tutaj i kończy się tutaj. To Z tutaj z okazji troszeczkę tak blisko tej krawędzi, dlatego będę chciał jeszcze delikatnie w prawo przesunąć ten cały napis, żeby był lepiej rozlokowany tutaj. I przesuwam właśnie ten napis jakiś centymetr właśnie jeszcze. Tak. No myślę, że już mogę zacząć. Jeszcze Wam tylko pokażę ten napis, żeby nie było, że nic nie robiło. Widzicie? Zaczynamy. Dzieło ukończone. Słuchajcie, takie to mi trochę blade jest. Wydaje mi się, że jakbym jeszcze zrobił taki kontur delikatny, wycinając po obwodzie, że tak powiem, niektóre rzeczy, to lepiej by to wyglądało. Bo na przykład wydaje mi się, że ta czcionka tutaj jest tak troszeczkę słabo widoczna. No to tniemy.
I tak to się teraz prezentuje, słuchajcie, po tym przecięciu konturu. Jest trochę wyraźniej, jest dużo lepiej. Także myślę, że już teraz będę zdejmował to i pomyślę teraz nad jakąś podporą. Zmieniłem sobie tutaj stół warsztatowy już. Wykonałem w międzyczasie taką stopkę, a w zasadzie stopę, która będzie doklejona klejem tam z tyłu tego plastra i dzięki temu ten plaster pod kątem będzie bardzo ładnie stał. W międzyczasie jeszcze umaluję sobie również go olejem. Przemalowane olejem do drewna. Teraz zostawię to na godzinkę, dwie i zacznę kleić tę stopkę. Ta stopka jest, zauważcie, przemalowana, ale nie w miejscu, gdzie będzie klej. Względnie przeschło, to teraz przykleję sobie tę nogę i tu jest, słuchajcie, ważny ten kąt. Ta noga będzie tak, w ten sposób. Nie chcę tego przykręcać ze względu na to, że w miejscu gdzieś tam wkręta jakiegoś mogłoby powstać właśnie pęknięcie w tym całym plastrze. Dlatego myślę, że dobrze jest to przykleić. A jak sobie już to tak schnie, to ja sobie przemaluję olejem ten cały tył. No to koniec. Słuchajcie, celowo jestem tutaj na zewnątrz, ponieważ najładniej to tutaj wygląda chyba w świetle dziennym. Bardzo fajnie się to prezentuje. Z tyłu pokażę Wam jeszcze nóżkę, jak to stoi. Właśnie tak. Noga jest doklejona, również z grubego kawałka, także nie ma prawa tutaj się nic przewrócić. Miło mi było, że byliście ze mną w trakcie tej realizacji, zatem trzymajcie się i do zobaczenia.